Ten czas musiał nadejść. Jestem Wosiu, a dzisiaj sobie porównamy legowe A A T. Nie są to wszystkie legowe A A T, jakie wyszły, są to tylko te niebieskie, czyli osiem zero osiemnaście wydane w dwa tysiące dziewiątym roku i siedem pięć dwa osiem trzy Armored Assault Tank wydany w tym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym. Statystyki tych zestawów macie nad nimi. Ten ma około czterystu siedmiu elementów, ten dwieście osiemdziesiąt sześć. Różnica ceny między nimi względem cen wy-, wydaniowych to jest około pięćdziesiąt złotych. Na, na korzyść tego, ponieważ ten kosztuje więcej oczywiście. Ale przejdźmy teraz do porównania. Zacznijmy od figurek. W tym A A T mamy siedem figurek, właściwie to dwie, tak samo w obu mamy właściwie dwie i droidy. Tutaj jest to, są to trzy Super Battle Droidy, unikatowe dla tego zestawu z rakietowym ramieniem, dwa zwykłe Battle Droidy i figurka Jody, nowa w tamtym momencie, i klona, która miała wtedy tylko rok i, i była Army Builderem, więc na dobrą sprawę ich nigdy nie było za dużo. Z kolei w tym zestawie mamy cztery minifigurki, właściwie też dwie. Są to Ahsoka Tano, e, unikatowa dla tego zestawu, i Ahsoka Clone Trooper, który też jest unikatowy dla tego zestawu, plus dwa, e, Battle Droidy, albo A A T Battle, Battle Driver Droidy. O. Więc dobór figurek w obu zestawach jest dość dobry, choć moim zdaniem tutaj brakuje jeszcze jakichś droidów albo drugiego Clone Troopera, ale dobór figurek jest moim zdaniem atutem w obu tych zestawach. Choć muszę powiedzieć, że no, ilość figurek w tym zestawie na rok wydania, tak ich jakość też jest, e, świetna moim zdaniem. Więc teraz przejdźmy do samych może zestawów. I o Boże, co tu LEGO zrobiło? W dwa tysiące dziewiątym, e, A A T było ogromne. Wielu ludziom ta skala nie pasuje i rzeczywiście, kiedy postawi się je obok innych legowych pojazdów z Gwiezdnych Wojen, to, to boli.
Hej, sorry, że przerywam wam mój fascynujący film, ale czy wiedzieliście, że ponad siedemdziesiąt siedem procent ludzi nie subskrybuje tego kanału, a oglądają moje filmy? Ja nie wiem, jak wy tak możecie. Pro-, zapraszam was serdecznie, żeby walnąć ten przycisk od subskrypcji, będę wtedy bardzo zadowolony. Jesteśmy bliżej tysiąca niż kiedykolwiek wcześniej i możemy być jeszcze bliżej, a nawet możemy prze-, przekroczyć ten próg. Zapraszam was bardzo do subskrypcji, a teraz wracajcie do filmu.
Boli porównanie skali, ale trzeba mu przyznać, że jest proporcjonalne i jest ładne, przepiękne. Mimo tego, że ma już ponad jedenaście lat i niektóre techniki się źle postawały, ponieważ nie jest to najbardziej zaawansowana konstrukcja, jest ona dosyć prosta. Z kolei nowy model jest zupełnie nieproporcjonalny. Jego wieża jest rozmiarów wieży modelu dwa tysiące dziewiątego, mimo że kadłub jest wielkości modelu z dwa tysiące czternastego, którego tu nie mam, jest w trochę innej kolorystyce, dlatego, jak mówiłem, porównuję tylko niebieskie. Yy, więc Wielkościowo ten A A T jest ogromny, ma więcej naklejek, to trzeba mu przyznać, ale naklejki robią detale, których ten w ogóle nie ma, przynajmniej część, ten, bo logo separatystów jest na obu, ale na przykład tych wyrzutni rakiet, wyrzutnie rakiet są tylko w tym. Tutaj też jest ten pasek. Kolorystycznie, kolorystycznie i proporcjonalnie ten jest o wiele lepszy, choć jest za duży. Ten z kolei jest upośledzony jakiś, jest z-, za szeroki względem długości tego talerza, ma za dużą wieżę, za długie działo. Kolory też w niektórych miejscach się nie zgrywają, mimo tego, że wykorzystuje lepsze kolory, bo nie ma tutaj zwykłego niebieskiego, to po prostu e, kolorystyka, tak? Tutaj brakuje niebieskiego pasa, tu brakuje niebieskiego pasa, tu brakuje niebieskiego pasa, tutaj brakuje szarego e, koła. Po prostu jest to błąd na błędzie. I choć muszę przyznać, że konstrukcyjnie ten model jest o wiele lepszy i składa się go bardzo przyjemnie, to efekt końcowy jest dziwaczny w najlepszym wypadku. Po-, pokażę je wam obok siebie, dokład-, dosłownie. Ten czołg ma tak samo praktycznie długą lufę, tak samo dużą wieżę, z kadłubem nieporównywalnie mniejszym. To jest dowcip, ale zostawmy to, może przejdźmy do funkcji. Oba zestawy mają włazy. E, włazy do fro-, środka czołgu. Tutaj jest on w taki sposób otwierany na tych zawiasach klikających. Jest tutaj miejsce dla pilota, można się tam dostać jeszcze od tyłu, do tego zaraz przejdziemy. Tutaj jest to otwierana jedna klapa. Tutaj też jest miejsce dla jednego droida. Może on sobie tu siedzieć, nie, nie ma czego chwycić. Yy, Tutaj jest po prostu czarna przestrzeń i jest to struk-, struktura pojazdu. W wypadku obu obracają się te działka na bokach. Tutaj mamy jeszcze funkcję strzelającą, gdzie można pstryknąć i powinno wystrzelić. W tym zestawie też mamy jedną funkcję strzelającą, do której zaraz przejdziemy. Oba zestawy mają obrotową wieżę. Ten może zrobić trzysta sześćdziesiąt, ten nie, ponieważ ma tutaj ograniczniki. W sumie to mi nie przeszkadza mi to. W obu zestawach elewacja działa pozwala tylko na podnoszenie i brak depresji. Mamy otwierane włazy. Miejsca w środku jest dosyć dużo. To, to jest głębsze, trzeba przyznać. Anteny w obu zestawach są tak podobno zrobione, choć muszę przyznać, że ta wieża jest o wiele ładniejsza moim zdaniem niż ta. Ta jest taka bardzo studowa. Od tyłu tak się prezentują czołgi.
E, tutaj mamy funkcję, tak, przejdziemy do funkcji z tyłu. E, nie ma tutaj nic, nie ma żadnego dostępu do czołgu, do środka czołgu od tyłu. Są za to funkcje strzelające. Tutaj mamy strzałki. Jeżeli te dwie dźwignięki popchniemy, wystrzeli nam te sprężynowe strzałeczki, z których LEGO bardzo lubi korzystać od lat. E, tutaj z kolei mamy zupełnie inną funkcję, bo mamy włas. Można to opuścić i na dobrą sprawę wyjąć. I mamy teraz osobny pojazd i nie szkodzi to jakoś wizualiom tego czołgu, tylko od tyłu na dobrą sprawę szkodzi. Tak to nie widać od boku, od przodu nic, a mamy pojazd, do, do którego można włożyć droida, można to włożyć z powrotem i mamy droida jako pilota. Tutaj mamy jakiś odstający element, nie wiadomo po co. dwa tysiące dziewiąty nie był jeszcze e, zbyt... E, nie był jeszcze tak dobrze zrobiony jak... E, w dwa tysiące dziewiątym modele nie były jeszcze tak dobrze ogarnięte jak dzisiaj są w niektórych miejscach. Choć trzeba przyznać, że ten zestaw naprawdę wygląda o wiele lepiej na półeczce niż ten nowy Berbeć. To są oba zestawy obok siebie. Widzicie, jak wyglądają i czym się od siebie różnią. Jest tego dużo. I teraz przejdźmy do podsumowania. I będąc już w podsumowaniu, muszę powiedzieć, że to porównanie wyszło mi zupełnie inaczej niż to statków generała Grievousa, ponieważ jest to, są to zupełnie inne modele. I nie, nie jest mi trudno powiedzieć, który model jest lepszy wprost, tak? Ponieważ model z dwa tysiące dziewiątego ma o wiele więcej zalet. Jest lep-, jest ładniejszy. W niektórych aspektach przynajmniej. Ponieważ o ile lubię mm, gładkość tego nowego modelu, to trzeba przyznać, że ten oryginalny z dwa tysiące dziewiątego jest po prostu wygrywa w prawie każdej kategorii. W bawialności, w fi-, ilości figurek, w jakości figurek na rok, w którym zostały stworzone, bo o ile te figurki nie, nie są porównywalne nadrukami z tymi, to mówi, ten, te figurki mają jedenaście lat, a te mają, nie mają nawet roku. Jest to masakracja na dobrą sprawę modelu z dwa tysiące dwudziestego i to porównanie było to tak na dobrą sprawę farsą i filmikiem, który wrzucam sobie na kanał, ponieważ mogę. I model z dwa tysiące dziewiątego jest w każdym aspekcie lepszy. Nie jestem w stanie polecić modelu z dwa tysiące dwudziestego w żadnym momencie poza tym, że jest bliższy skali, czyli nie, nie jest tak ogromny jak tamten, ponieważ ten rzeczywiście jest trochę za duży i może to wielu ludziom przeszkadzać, mi w niektórych miejscach też przeszkadza, ale nadal go uwielbiam. Więc yy, ten model jest dobry, ponieważ jest teraz na półkach i można go dostać i figurka Ahsoki i Clone Troopera są bardzo fajne i to jest na dobrą sprawę też motyw, dla którego ja kupiłem ten zestaw. A A T z dwa tysiące dziewiątego jest, jest zestawem, który kupiłem dlatego, że chciałem mieć A A T z dwa tysiące dziewiątego. Ja na dobrą sprawę kupiłem go tylko dla modelu i uwielbiam ten model.
Więc wygrywa on praktycznie całkowicie, nie ma specjalnie wad względem oryginału, względem tego nowego dwa tysiące dwa, zestawu z dwa tysiące dwudziestego, ponieważ no, po, o ile ten jest naprawdę dobrze zbudowany, to ta konstrukcja, która tu idzie, nie, nie widać tego, że jest dobrze zbudowany. Wy-, wygląda się brzydko w wielu miejscach i no, nie wiem, co mogę tu więcej powiedzieć, no po prostu model z dwa tysiące dziewiątego wygrywa. Ja was żegnam, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, ocencie, co wy sądzicie o tych modelach. Żegnam was, cześć!